Witajcie. W sierpniu tysiąc trzysta osiemdziesiątego piątego roku w Krewie podpisano Unię Polski z Litwą. Negocjacje prowadził w imieniu Polski Spytko drugi z Melsztyna, herbu Leliwa. Gorący orędownik Unii Polski z Litwą jest dzisiejszym bohaterem mojego filmu. Zapraszam. Spytko urodził się koło tysiąc trzysta sześćdziesiątego czwartego roku. Na scenę polityczną wszedł jako jeden z rozdających karty w Królestwie Polskim. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym trzecim roku został marszałkiem nadwornym. Później otrzymał godność wojewody krakowskiego. Najważniejszego urzędnika w najważniejszej wówczas dzielnicy kraju. Po śmierci Kazimierza Wielkiego był rzecznikiem następstwa na tronie polskim Jadwigi Andegaweńskiej, prawnuczki Łokietka i jej małżeństwa z Jagiełłą. Ślub odbył się w lutym tysiąc trzysta osiemdziesiątego szóstego roku. Po koronacji Jan Długosz pisał: Król zaś Władysław po przeprowadzeniu swojej koronacji, odwdzięczając się, obdarowuje hojnie darami wszystkich znaczących panów polskich. Szczególną hojność okazał wojewodzie krakowskiemu Spytkowi z Melsztyna. Ofiarowuje mu swoje sandały ozdobione wspaniałymi szlachetnymi kamieniami, złotem, drogocennymi perłami i wielkiej wartości kamieniami. Był bowiem przekonany, że ten większych od nich dołożył starań w sprawie powołania go na tron polski i ukoronowania. Koło roku tysiąc trzysta osiemdziesiątego siódmego Spytko poślubił najpiękniejszą, a zarazem najbogatszą dwórkę królewską, Elżbietę Lackfil, córkę wielkorządcy Siedmiogrodu. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku przypadło mu również stanowisko starosty krakowskiego. Dwa lata później brał udział w rokowaniach między Witoldem i Jagiełłą, gdy ten pierwszy chciał przejąć królewską władzę na Litwie. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym piątym roku Spytko otrzymał Podole jako lenno. W kolejnym roku najechał posiadłości Władysława Opolczyka, w tym Lubliniec, Olesno i Gorzów Śląski.
Król Władysław Jagiełło nie skorzystał z możliwości zajęcia tych ziem, lecz zdobyte ziemię oleską i lubliniecką otrzymał Spytko. Tymczasem na Litwie Witold udziela pomocy Tochtamyszowi, obalonemu chanowi tatarskiemu. Witold liczył na korzyści terytorialne dla Litwy i zawarcie w przyszłości sojuszu z Ordą przeciw księstwu moskiewskiemu, co czyniłoby z Wielkiego Księstwa Litewskiego lidera w całej Rusi. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym ósmym roku Witold zawarł pokój z zakonem krzyżackim, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo potrzebne do podjęcia wyprawy na wschód. W układzie tym przekazał Krzyżakom Żmudź. W wyprawie na wschód wsparły Litwinów, Tatarów, wiernych Tochtamyszowi oddziały polskie pod wodzą Spytka z Melsztyna oraz krzyżackie pod wodzą Markwarta von Salzbacha. dwunastego sierpnia tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego dziewiątego roku nad rzeką Worsklą dochodzi do starcia z ordą Edygeja.
Tatarzy pokonują wojska Witolda, który uciekł z pola bitwy, jak i Tochtamysz i Markwart von Salzbach. Trafiony strzałą w gardło ginie Spytko z Melsztyna. W bitwie zginął też około piętnastu do dwudziestu tysięcy żołnierzy sprzymierzonych, w tym siedemdziesięciu pięciu kniaziów, znacznych bojarów i rycerzy. Klęska nad Worsklą zahamowała ekspansję litewską na wschód. Jej rezultatem było także osłabienie pozycji Witolda. Żona Spytka nigdy nie uwierzyła w tragiczne wieści, tym bardziej, że nigdy nie odnaleziono jego ciała, ani też nie znaleziono go spośród jeńców tatarskich. Legenda mówi, że Elżbieta przez trzydzieści lat wiernie czekała na powrót Spytka, tęsknie wypatrując go z wieży zamku w Melsztynie. Potem wstąpiła do zakonu, by w modlitwie być ze swoim umiłowanym.